Gaz, bo miałam do tej pory piec, ten drugi teraz.
Bardzo ważna część również działalności
Czas już na to, żeby właśnie rozpocząć tę nasze takie lokalną uroczystość z okazji 35-lecia powstania.
35 lat to też jest coś, co sprawia, że mamy za co przede wszystkim Bogu dziękować i co świętować. I to, czym jest Caritas Archidiecezji Warmińskiej, to widać w poszczególnych miejscach naszej archidiecezji, od północy po południe, od wschód po zachód, przez pomoc udzielana w parafialnych zespołach Caritas i szkolnych kołach Caritas, bo siła wolontariuszy to jest ta siła, która bardzo mocno działa i dzięki temu wspiera poszczególne osoby. Dlatego gromadzimy się w tym budynku, który z jednej strony stał się takim budynkiem flagowym działań Caritas w naszym regionie, ze względu na to, że jest rozpoznawalny, że jest także nagradzany jako budynek, ale przede wszystkim jest bardzo specyficzny jako też forma pomocy dla bardzo szerokiego grona odbiorców.
Siła Caritas to jest, proszę Państwa, to jest organizacja. To jest pewna struktura, która jest gotowa do działania, zawsze takiego systemowego działania. To nie jest dzieło, które się samo tworzy. To nie jest jakiś samograj. To jest dzieło ludzi konkretnie do tego przygotowanych i zorganizowanych i dedykowanych, ponieważ to jest praca, która wymaga odpowiednich postaw. I one, na szczęście, to jest siła właśnie tej organizacji, że tacy ludzie są i że kompetentnie potrafią wypełniać swoje zadania. Dzisiaj, moi drodzy, to jest ich święto i chcę to zakończyć z mojej strony przynajmniej gromkimi brawami dla wszystkich tych, którzy w tej pracy biorą udział i robią to tak, że możemy to dzisiaj świętować. Brawo.
Jeszcze tak zrobimy trochę podłogi. Dobra. Zapraszam. To jest ciężka sprawa. Jest mocno. Opłatki to tylko w okrągłych wymiarach.